Co się dzieje, gdy masz niską temperaturę ciała, ale nie z powodu zimna? Często spadek temperatury ciała kojarzymy z wychłodzeniem organizmu. Jednak niska temperatura ciała może wynikać z wielu innych przyczyn, od problemów zdrowotnych po skutki uboczne niektórych leków. Ten artykuł wyjaśnia, kiedy powinniśmy się niepokoić oraz jakie kroki warto podjąć. Normalny zakres temperatury ciała w zależności od wieku. Temperatura ciała nieznacznie się różni w zależności od wieku i osoby. Dorośli 36 do Dzieci 36 6 6 Niemowlęta 37 do 37,5. Osoby starsze 36 6. Temperatura ciała poniżej 35,5 jest uznawana za hipotermię, co może być stanem wymagającym natychmiastowej interwencji medycznej. Przyczyny niskiej temperatury ciała. 1. Niedoczynność tarczycy. Spowalnia metabolizm, co obniża temperaturę ciała. 2. Cukrzyca. Hipoglikemia może prowadzić do spadku temperatury. 3. Spożywanie alkoholu. Rozszerza naczynia krwionośne, przyczyniając się do utraty ciepła. 4. Leki. Niektóre jak beta-blokery wpływają na regulację temperatury. 5. Infekcje. Poważne, jak posocznica, mogą wywoływać hipotermię. 6. Niedobory żywieniowe. Brak odpowiednich składników odżywczych zmniejsza zdolność organizmu do produkcji ciepła. Wstrząs. Niskie ciśnienie krwi może obniżyć temperaturę ciała. Objawy niskiej temperatury ciała. Łagodne objawy. Dreszcze, chłodna skóra, splątanie, zmęczenie. Umiarkowane objawy. Silne dreszcze, bełkotliwa mowa, wolny oddech. Ciężkie objawy. Brak dreszczy, utrata przytomności, śpiączka. Co robić, gdy temperatura ciała jest niska? Ogrzewanie stopniowe. Użyj koca lub ciepłych kompresów. Zmiana mokrej odzieży na suchą. Mokre ubrania przyczyniają się do utraty ciepła. Ciepłe napoje, herbata lub zupa mogą pomóc, ale unikaj kofeiny. Ruch. Delikatna aktywność fizyczna pomaga pobudzić krążenie. Kiedy udać się do lekarza? Jeśli objawy nasilają się lub temperatura ciała pozostaje niska, warto skonsultować się z lekarzem. Utrzymujące się dreszcze, dezorientacja czy utrata przytomności to sygnały, że pomoc medyczna jest konieczna. Niska temperatura ciała może być sygnałem, że coś w organizmie nie działa prawidłowo. Wczesne rozpoznanie objawów i podjęcie właściwych działań pozwala zapobiegać poważnym powikłaniom.